Oprócz tęsknoty i skruchy, jeszcze innym czynnikiem oczyszczającym duszę w czyśćcu jest cierpienie wywołane przez istniejące w niej różne przywiązania. Dusze w czyśćcu doświadczają różnorodnych form cierpienia, zależnie od tego, jakie grzechy człowiek popełniał najczęściej na ziemi, od stopnia złośliwości, z jaką grzech był popełniany, i od upodobania, jakie w nim człowiek znajdował za życia na ziemi. W wielu wypadkach w duszy umierającego człowieka jest jeszcze bardzo wiele różnych złych przywiązań, które powstały z powodu grzesznego sposobu życia. Te przywiązania mogą być bardzo różne. Inne będzie przywiązanie umierającego człowieka chciwego, który przez całe życie dążył tylko do zdobywania pieniędzy. Inne będzie przywiązanie człowieka pysznego, który chciał stale stawiać siebie ponad innych. Jeszcze inne będzie przywiązanie człowieka nieczystego, a jeszcze inne takiego, który przez całe życie szukał tylko rozrywek i przyjemności. Człowiek umiera, ale przywiązania nadal istnieją w jego nieśmiertelnej duszy i rodzą po śmierci cierpienie. Wywołują cierpienie, bo są bezsensowne i nie można ich po śmierci niczym zaspokoić. Nie ma już bogactw, nie ma już tego, co karmiło za życia pychę, próżność. Nie ma już tego, co mogłoby stać się rozrywką. W duszy, która kocha, z powodu tych nieusuniętych jeszcze całkowicie przywiązań, płonie ogień pragnienia całkowitego wyzwolenia miłości z tych wszystkich ograniczających ją więzów. To bolesne pragnienie oczyszcza duszę. Tak więc dusza w czyśćcu oczyszcza się przede wszystkim przez tęsknotę za Bogiem, przez żal z powodu zmarnowanego życia oraz przez cierpienie wywołane przez różne jej grzeszne przywiązania.